Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Sword and Sandals 3 Solo Ultratus. Co poprzednio robiliśmy? No, nie do końca pamiętam, choć to było wczoraj, ale zaraz zobaczymy. Mamy poziom 46, więc jeszcze jeden trzeba nabić, żeby się z bossem pojedynkować. Ale na początku trzeba by sprawdzić sprzęt, co tu się zdarzyło, co możemy mieć. Wątpię, że coś ciekawego, no to już bym brał, jakby była jednoręczna. O, tu dwuręczna na 37, ale to mieliśmy chyba, zaraz zobaczę, jaki nasz poziom, 90. 40, no to za mało, ale już ciekawe bronie się zaczęły pojawiać. Naprawdę. Jednoręczna 60, no to nawet za słaby na 75, jak widzę. Ale tu zaraz zobaczymy. No tak daleko to nie idźmy. 37 mamy. Ewentualnie, no dawno tu coś kupowaliśmy dobrego, ale czasami się zdecydowanie zdarza. Szczególnie w pierwszej fazie gry. Sporo można tu ciekawych rzeczy nabyć. Ale już później to inaczej. 47, może 90 dwuręczne. 60, 80, 65. Jednoręczna do 50. Vitality Intellect, no nie, za słaba. Trzeba coś lepszego. 36, 40, no tu ogólnie niezłe przedmioty, no ale 18 to za niski. Tutaj wątpię też, że coś lepszego wyhaczymy, ponieważ ostatnio było super, nawet ta na 50 jest za słaba. Shouldersy mamy o wiele lepsze już teraz. Ale patrzymy, może się zdarzy cud. Na razie nie widać nic. Thingsy i armsy z intelektem. Może nawet to jest inteligencja, ale to bardziej intelligent by było. Mniej więcej. Zobaczymy, co ten oferuje. To już nie patrzymy, ale niżej same te hełmy.
Tarcza ciekawa, ale za słaba. O, tu mi się podoba. O, to byśmy sobie nabyli. Jeszcze zobaczę coś lepszego. Ale wątpię, że się zdarzy. To chyba nawet jest lepsze niż poprzednie. Gdzie to jest? Tutaj. No widzicie? Magical Regeneration, Agility jeszcze. 7 do Vitality, 75 pancerza. No więc 50 mamy w gratisie. Dodatkowo ciekawie wyglądamy. A, jeszcze ta została, no właśnie, może akurat ona się wykaże. No właśnie, jak tu by była jednoręczna, to już bym brał. No ale niestety tak nie ma, nie możemy trafić takiej naprawdę dobrej niestety. Idziemy na pojedynek. Pierwszy przeciwnik musi być najmocniejszy. 1000 zbroja 550. Nie udało się z nim wygrać. Ja też jestem bardzo wytrzymały. No ale musimy lepszą broń zdobyć. Mówię, najlepiej jednoręczną. Ale jeśli nie będzie, to dwuręczną nawet. Czasami się by odsunął. Ale coś ładnie z tą charyzmą. Bardzo się trzyma. Trzeba sobie z nim poradzić. Kolejny power i po nim. To nawet nie musi spaść. A jednak wylosowało po prostu mniej. No i może akurat uda się bossa pokonać, jeżeli oczywiście nie idziemy od początku poziomu, tylko już później. To trzeba też mieć na uwadze. No i na raz. Następny przeciwnik jest bardzo silny, to też musimy się do niego lepiej przygotować, a ja już wiem jak. Pójdziemy nabyć magiczne artefakty, oczywiście te, które ja mogę, oraz coś mi dadzą. Na razie jest dobrze. Chyba nawet ja się do niego nie zbliżę. O, to jest ciekawe, 37, no ale jak na 20 była taka broń. Szkoda, że ja nie wiedziałem, ponieważ na pewno takiej nie miałem. No i Whirlwind wszedł wreszcie. Coraz częściej teraz. A zobaczcie, że ja punktów do niego nie dodaję. To jest niezwykle dziwne.
Co to za toporek? 32, no słabiutki. No ale wierzę, że w końcu mi się jakaś broń trafi. I weszło. Jak on się nazywał? Coś tam... A jest. Zamszony cios miazgi, czy uderzenie. Bardzo oryginalna nazwa, ponieważ to jest nawet nie imię i nazwiska, właśnie nazwa. Użył tego, zobaczymy, ile wytrzyma. Już tyle. Więc bardzo słabe. Ciekawa zbroja, ale za słaba. O, również sporo ma magii. A ja mam mało życia, niestety bardzo mało i nie powinno tak być. Ale miejmy nadzieję, że się uda. Na razie jak po maśle idzie. Teraz tym bardziej. No myślę, że zwykły atak wystarczy, normal, a jednak nie. No to Quiczek dokończy dzieła. Są ogromnie skuteczne. Nie pamiętam, kiedy tutaj... Jak kiedykolwiek grałem, te quicki były blokowane skutecznie. Nie pamiętam tego czegoś. Takiego efektu. No niezłą ma tarczę. No ale w dwójce jak najbardziej. Ogromnie było to blokowane, szczególnie przez trzeciego bossa Son of Grotto. No, czy nazywał się tak lub podobnie. Powery skuteczne szybciej ładują właśnie tą kulę. I Whirlwind kolejny. No to szybko. Ciekawe, czy zajmie mi to 20 bitew, żeby jeszcze przelosować. Jakie on ma skrzydła? Może te co ja? Nie, słabsze. Ale ja mam niezłe, trzeba przyznać. Ciężko je podrobić. Też szybciej się ruszam. To również niewątpliwa zaleta. Szybciej dostanę się do rywala. Blokuje mnie, ciekawe. Jakim cudem? Jeszcze raz i normal. No jednak nie był potrzebny. I bardzo dobrze.
Ciekawe, w ilu próbach pokonam tamtego bossa. Stawiam na 3. Chociaż równie dobrze może być 1 i 30. Ale tak sobie pomyślałem. A zaraz, co ma? No 15 Health Regeneration, no ja bym bardziej w 40 celował. Trzeci Whirlwind wszedł. Po raz pierwszy na odcinku i to w jego pierwszej połowie. W kilku początkowych walkach. W 7 już 3 razy. Ten też ma tą tarczę, tylko że z charyzmą. Nie, Elemental Resistant. Tak, charyzma jest. No i widzicie, nawet taką słabą bronią mogę tyle zrobić. Ten jest zupełnie słaby. A dwuręczna, myślałem, że jednoręczna, już miałem mu zazdrościć. Ale ma magię, to broni nie wykorzysta. W dwójce były takie skille jak teleportowanie się do przeciwnika. Przykładowo zabieranie jego obrony, ale tu też jest. Przyciąganie do siebie, ale tu też chyba jest, tylko że no trzeba mieć sporo magii. A w moim przypadku się to kłóci. Ponieważ nie będę specjalnie dawał jej, żeby mieć zdolności defensywne. Ale ile mogę, to zrobię, myślę, że coś się uda. No niezły kapelusz na 27 poziom. To jest fantastyko. Mknę do niego, co on tu ma? Agiliment. No dobra. Oczywiście nie jest on straszny, bardzik. Weszło. I to był zwykły krytyk, to nie był Gravios, który tam za 800 wchodził wcześniej. Myślę, że idealnie z czasem się zamkniemy. No i power. A co to za armsy ma? Zbroja 200. No niestety. Może teraz zobaczę. Zbroja. A to zbroja wystaje, a nie armsy jakieś. Teraz chyba power wejdzie. Tak. Pięknie. Zwykły critical.
Ten ma podobne skrzydła do tamtego. 264, no na tam 10. poziomie byłoby to niesamowite, ale tutaj nie jest niczym specjalnym. No, kolejny Whirlwind, już czwarty. To może dojdziemy do 10? Mi się wydaje, że jak ta kula jest zrobiona i się krytyki nałożą, to właśnie ten Whirlwind się wtedy tworzy. No, jeden atak obrony nie ma. Drugi po nim. Naprawdę bardzo łatwo idzie. Może jak kiedyś jeszcze będę robił taką postać, to jak najmniej ataku, jak najwięcej do życia będę dawał kosztem siły. Niezłą ma zbrojkę. Dosyć silną. O, za 200 to silny atak. Dostał. Co to za gitara? 80, no to niezła. Z 41 poziomu. No, nie udało się. No to w ten sposób się kończy właściwie. No już niewiele brakuje. A to nas chyba nie interesuje, idziemy dalej. Obyśmy się tylko zmieścili. Niezłe armsy. O, atak. No i na raz, jak widać, bez problemu. Kolejne zwycięstwo. Jeżeli będzie trzeba, to po prostu dogramy kilka dodatkowych bitew, żeby ten reset był, jak mało będzie brakowało. Jak on może mieć tak mało obrony, tego nie wiem. Ale już dostał. I został skończony. On powinien być 20-30 poziomów niżej przeciwnikiem.
Ten również, tak, słaby jest. Jedna z pierwszych. Jednak 20. Ale coś sobie nie radzi. No, nieźle mi przywalił. Nikt jeszcze mnie tak nie zbił mi obrony. Ale on to co innego. Ten ma prawie 1000. To oczywiście zasługa głównie tarczy. Właśnie tej. Z 36. Nie widziałem jej. Albo nie mogłem zdobyć. To on ma za broń? A to moja, myślałem, że on ma taką. Jak patrzę, nawet niezła. Wchodzi. Kolejne. I teraz już chyba po nim. Jednak jeszcze się ocalił. No ale nie na długo, jak widać. Został zrównany z ziemią. Kolejny więc przed nami. Ten też ma niezłą zbroję. Albo mi się po prostu wydawało. Dostał, ale to jeszcze nie koniec walki. Ja tu naprawdę sporo wytrzymuję. Jeszcze parę ciosów by się przydało. I power! Kończymy to! No i jeszcze oprócz tego tylko jedna. No i gotowe. Przynajmniej ta podstawowa. No ten boss, jeden z początkowych miał właśnie ten kapelusz identycznie. Też miał 8 czy 10 intelektu. No i na raz. Nawet nie miał okazji użyć swoich najmocniejszych umiejętności. O, już na szczęście, no i dobra. Ja najpierw chciałem tutaj zajrzeć, żeby zobaczyć, co on ma. Fireball nie. Inferno również nie. Tylko te defensywne. No to nawet nazwy mają.
O, jest miksturka. 3 rundy. Koszt magii jest taki. A na punkt, no to kiepsko. To mnie niestety nie ratuje. A to zobaczymy. 300, a ja 300 nie mam. Będzie trzeba chyba dobić. 10 rund. Tutaj z kolei 250, też 10 rund. Szybkość poruszania się. Też nie wiem co jest, ale mogę nakupować w ciemno zawsze. No tu też uzależnione jest od intelektu. Możemy sobie wybierać. 250, a to rezisty są. No to ciekawe, możemy się na bossa uodpornić. 250. Nie wiem, co mi jest na razie potrzebne, więc spowolnienie to nie tutaj. To też uzależnione od punktów intelektu. No nie wiem, nie wiem, ale są opcje. Jednak pewnie by trzeba dobić do 300, ale to do 300 magii. Jednak to raczej z jakiegoś przedmiotu. Niewiele brakuje. Kilka punktów intelektu i gotowe. No ale niech ta broń wreszcie będzie. O, tu, 68. To za dużo. O, intelekt, no to ciekawa broń. Ale normalnie by się używało lepszej. Tutaj chyba nawet nie mam co zaglądać. Od dłuższego czasu nie było nic przyzwoitego. No ale czasami się może zdarzyć. O, widzicie? Tu na przykład 2 do intelektu i tu po 10 może być. Trzech to akurat nie spotkałem, ale może też się zdarza. 18. 75. 52 to około naszego. Ciągle to dwuręczne, ale wiem, że dobra jednoręczna już wcześniej się mogła zdarzać. Dlatego więc na to uważam.
No niestety nie ma. Więc jeszcze tu zobaczymy, co możemy. Nie ma na razie nic dobrego, ale wierzmy, że się pojawi. No my mamy nawet lepszą od tej zbroi. Nie ma nic. Tutaj musi coś być. Nakrycie głowy bym chciał już zmienić na lepsze. O, 245. 50, ciekawe z charyzmą. Forked Tongue. Ciekawe, co też to jest. No niżej to już raczej się nic nie zdarzy. Ale 245 obrony. Tutaj jest tylko, że z intelektem, ale może się on przydać. No ale nie, my to ostatecznie byśmy mieli więcej. A w najgorszym przypadku tyle samo, więc nie ma co zmieniać. 22 minuty. Dwuręczna, dwuręczna, no nie, jakby to była jednoręczna, 30 poziom. Na 27, patrzcie, dwuręczna, która zadaje 90, to naprawdę... No taka jak teraz jeszcze 10 siły, więc to tyle samo bym robił. To też jestem do tyłu o 20 leveli. To jest jednoręczna, ale 35. Niestety nic nie ma. Idziemy więc na bossa. Mamy 47, mamy. On jest naprawdę niewiarygodnie silny. Ponieważ posiada, widzicie, jako broń. A 270 to nawet nie jest źle, ale jest niezwykle wytrzymały. Oraz posiada ogromnie rozwiniętą regenerację. No i tutaj widzicie, maksymalne obrażenia są większe. 2,5 kroć. No tutaj ma też 75% więcej obrony. Życia, no ma mniej. Bo tam 25%, tak liczmy nawet 30%. Magii ma więcej, jest niższy oraz mniejszy ode mnie. Jednak to nie znaczy, że będzie łatwo. Jak ja mam zacząć?
Fire damage jest, patrzcie, zbroja z 75 2400. No to niezła może być. No to jakieś ma słabe. Shouldersy też słabe, hełm. No hełm niezły, 810. Trzeba jakoś zacząć, no nie tak chciałem. Już mnie tu atakuje. Ja mu mogę odpowiedzieć, o jak mi jakiś power wejdzie. Kurde, 1300 też mu często wchodzi. To ja może ten pancerz właśnie powinienem zainwestować. Na razie chyba nic nie tracę, jeżeli już to mało. Więc na razie powalczymy sobie trzema próbami. A 500, ale boję się jego powerów. 600. No nie tak chciałem. Sparowałem jego cios. O, wygrałem. Widzicie? Grievous wszedł. 800. Jakby wszedł power, to już by nie było. Szybko poszło, aż za łatwo. Ale to dowód, że jestem silny. Oczywiście Armorer, co to jest? Oby mi to dało siłę i obrażenia. No wiele tych bossów ma jakieś tam busy 8 czy 9 stóp. Jest wyższych. Jak się nauczę tej umiejętności, no to moja pozycja, postura wzrośnie do naprawdę ogromnej i będę niszczył wrogów. Za każdy punkt dodany tutaj zwiększam swoją wysokość i wagę o 10, ale czy to na siłę się przekłada? Ciekawe. A immovable? A, odpychanie. No to właśnie do tego spychania się nadaje, ale ja głównie przeciwko bossom walczę, a tam takiej możliwości nie ma. Może w Reduxie będzie, nie wiemy. Parowanie ciosów. To i zwiększa moją Shield Mastery, no czyli obronę chyba. A to co? Tuż, co to? Aha, zwiększa mi życie. No to jeszcze wymaksuję to. Coś z pancerzem, aha. Elementale. To będzie 20% wtedy. No coś to będzie dawało. Doodle Mastery. No jest ogromnie jeszcze dużo opcji. 30 punktów. A, dopiero tutaj. Ale tu mamy już 44 możliwe. Też jest broń dystansowa. Nie tylko łuki. A, ale guny są osobno. Ale też są bronią przecież dystansową.
Tutaj na dwie broni jednoręczne. No dobrze, niech będzie. Jaki jest kolejny boss? A, ten, no to bardzo łatwo, on jest czarodziejem. Na 50. poziomie. Co? 49, czy ja muszę 50 nabić? No i dobra, wszystko rozumiem, jak to wygląda. Więc tymczasem myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!